Ale padało wam, czy akurat przestało?
Padało.
Przestało.
Przestało, ale no to jeszcze raz w takim razie, bo musimy powtórzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Jeszcze raz przemowa.
Wszystkiego dobrego. Najlepszego.
To jeszcze raz dziękuję.
Jeszcze raz życzenia, no to jeszcze raz.
To jeszcze raz, jak każdy ma marzenie, to niech sobie pomyśli w głowie. Niekoniecznie sportowe, ale nie wiadomo, co będzie puszczone potem za, za relację.
Ciebie prawie nie wycinam, bo jest...
To to później prosecco.
Chcę, żeby żona jak najwięcej usłyszała.
No masz głowę jaką masz, tak?
No mam jaką mam, no co, co ja poradzę?
Sami jak wierzymy. To znaczy, jak
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! I wystartowali na pięć kilometrów i czterysta metrów, na dziesięć osiemset metrów. Życzymy wam powodzenia, życzymy złamania własnych rekordów, tych rekordów jeszcze tegorocznych, te przyszłoroczne jeszcze przed wami przecież. Igor, Sandra, Edward Głębiecki! Edward Głębiecki właśnie przebiegł tutaj. I Brawo, spokojnie, tempo trzymamy.
A już widać Małgorzata Kubica, Grzegorz Drewniak.
Chodźcie, chodźcie.
Nie, przeszukajcie, czy komuś ej, telefon nie... Biegała, Marcin Sroka.
QUAY Poznań!
Dobrze, dobrze, zgodnie z założeniami, około sześciu na kilometr.
Wielkie gratulacje, wielkie brawa!
Może ciut powyżej.
Wiatr nie zrzucał za bardzo na bok.
Nie, po tamtej stronie było trochę wiatru, ale bo
Nie było źle, dobrze, że wiało z drugiej strony, bo tam jest trochę osłonięte.
warunki były, były dobre, jest wszystko.
Jakby wia... Tak.
Jest Mateusz!
Dobrze się biegło, nie?
Bardzo dobry bieg na koniec roku, żeby się spotkać przed Sylwestrem.
Do mety dobiegła Monika uśmiechnięta, zadowolona.
Coś pięknego.
A jak porównacie ten bieg z tym toruńskim? Trudniej było teraz czy w Toruniu?
Znaczy tu jest sam asfalt, w Toruniu jednak trochę się biegnie po lesie.
Nie, w Toruniu było, w Toruniu trasa była źle przygotowana. Nie było, nie było nasypiane piasku, a było ślisko, nie? A tutaj, tutaj się, tutaj się lepiej biegło.
Jest Damian! Brawo dla ciebie, Damianie!
Wyniki, z wyników jesteście zadowoleni?
Brawo, Barbara!
Jesteśmy po sezonie, także wynik to jest drugorzędna sprawa, aczkolwiek wszystko zgodnie, no oczywiście, zawsze jak człowiek dobiegnie do mety, to jest zadowolony.
Ja jestem zadowolony, jest w porządku. Ta, tak jak chciałem, mniej więcej.
A ten wcześniejszy szampan pomógł trochę?
No, pomógł, pomógł.
Oj, pomógł, pomógł.
Rozgrzał i pomógł.
Tak.
Gdzie Sylwestra?
Ja, ja u kolegi.
Tak, spędzamy w domu kolegi, także
Z żoną i...
Z żonami oczywiście.
na spokojnie, tak, bawimy się dopiero w karnawale.
Wielkie, wielkie brawa! Dariusz Górczyński, organizator! Lidia Dudniak, przewodnicząca Komisji Kultury Fizycznej i Turystyki, Rada Miasta Poznania. Jest z nami Jarosław Lange, przewodniczący N F Z Z Solidarność Województwa Wielkopolskiego, Urzędu Miasta Poznania, Solidarności, Alko, czyli a także Zakręt Grochowski.
Nieprzygotowany w ogóle. Ale wmieściłem się, tak jak mówiłem, godzina piętnaście dwadzieścia, jest trzynaście, jest dobrze.
Wiatr mocno dawał się we znaki.
No tutaj z pleca, wiatr w plecy to już było dobrze, nie?
Dla wszystkich partnerów, sponsorów wielkie, wielkie brawa!
Ale tam jest dwa razy pod górkę, to jest tragedia.
Najlepszy z Quaya miał pięćdziesiąt sześć minut, mniej więcej
Patrony Rady Prezes Osobowości Poznań, Gorzów Wielkopolski
To ładnie.
czas.
Gminy Poznań.
No. A jak Wojtek?
I już przechodzimy do ceremonii dekoracji na
Wojtek dopiero co skończył.
Poszło.
pięć kilometrów i czterysta metrów. Miss Marcelina Furmanek-Michałowska! Tak, bo jest on już bieg w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym.
Nie?
I gdzie odpuściłeś sobie już na którym odcinku?
Już pod górkę, na drugim kółku zielonym podbiec, nie?
Czy nie, nie warto było spróbować pięć kilometrów?
Nie, nie, nie. No było na dziesięć osiemset, to dziesięć osiemset, no nie, nie tego.
Bo ten wiatr, ten wiatr mocno przeszkadza.
Takie są zasady, nie? Nie, no przy, przy takim tempie jak ja biegam, to praktycznie to jest nieodczuwalne, nie?
Czyli na razie będziesz leczył kontuzję, a później wracasz do biegania.
No, postaram się w jak najszybszym czasie to, bo nie mogę żyć bez biegania, więc to jest kłopotliwa sprawa, nie?
Panowie, to samych sukcesów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Dziękować i wzajemnie.
Okej, dobra, dzięki.
Trzymaj się.